Poseł Konfederacji Przemysław Wipler poinformował w mediach społecznościowych, że zawiadamia prokuraturę w kontekście debaty organizowanej przez sztab Rafała Trzaskowskiego w Końskich, moi drodzy. To jest bardzo ciekawa sprawa. Posłuchajcie, co pisze Wipler w mediach społecznościowych. Jestem po rozmowach z fachowcami, z ludźmi z różnych telewizji. Wyprodukowanie sygnału i inne wydatki poniesione przez T V P w związku z wczorajszą debatą to koszt ponad dwóch milionów złotych. Sam sygnał do nawet dwóch milionów może dojść. Tak yy, pisze Przemysław Wipler. Wipler zwrócił uwagę, że to sama przedstawicielka T V P zaznaczyła, że mamy do czynienia z wydarzeniem organizowanym przez sztab Rafała Trzaskowskiego. Z tego powodu polityk stawia cztery pytania do sztabu Koalicji Obywatelskiej i zarządu T V P w likwidacji. Posłuchajcie tych pytań, bo wiem, że nie wszyscy są na portalu X. Po pierwsze, pierwsze pytanie. Jakie były łączne koszty poniesione przez przedstawicieli T V P w związku z uczestnictwem w tym wydarzeniu? Drugie pytanie. Czy koszty te zostały w pełni zafakturowane na sztab Rafała Trzaskowskiego? Trzecie pytanie. Jakie kategorie i rodzaje kosztów związanych z udziałem T V P we wczorajszym wydarzeniu nie zostaną zafakturowane na sztab Rafała Trzaskowskiego, organizatora tego wydarzenia? Cztery. Pokażcie publicznie te faktury z rozbiciem kosztów na poszczególne pozycje i ze szczególną specyfikacją ich. Piękne pytania. I pisze Wipler dalej tak. W przypadku braku odpowiedzi na moje pytania wejdę do T V P w likwidacji na kontrolę poselską w tym zakresie i złożę zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, między innymi z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzeci kodeksu karnego. Bardzo dobrze, Przemysław Wipler. Brawo.